Dziś porozmawiamy o jednej z największych ikon muzyki i popkultury w ciągu ostatnich 20 lat, o Rihannie. Od jej początków na Barbadosie przez światowe hity po ogromne sukcesy w biznesie i modzie, Rihanna wciąż inspiruje miliony fanów na całym świecie. W tym odcinku przyjrzymy się jej całej drodze. Jak zaczynała, jak rozwijała swoją muzykę, jak budowała własną markę i jak łączy karierę z życiem prywatnym. Porozmawiamy też o jej powrocie na scenę muzyczną i spektakularnym występie podczas halftime show, który pokazał, że jej powrót nie jest przypadkowy. Jest to przemyślana strategia łącząca muzykę i biznes. Rihanna to nie tylko piosenkarka, to prawdziwa ikona stylu, przedsiębiorczości i kreatywności. W tym odcinku pokażę Wam, jak krok po kroku budowała swoją markę i dlaczego każdy jej ruch przyciąga uwagę całego świata. Hej, tu Niki, Twoja branding bestie. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza dla zasięgu. Może napisz o tym, która z płyt Riri była Twoją ulubioną. Zapraszam też na moje social media, na których dzieje się troszeczkę więcej niż tutaj na YouTube. A jeśli możesz, zahajpuj to wideo. Będzie mi bardzo miło. To co? Zaczynamy! Rihanna, a właściwie Robyn Rihanna Fenty, urodziła się 20 lutego 1988 roku w St. Michel na Barbadosie. Już od najmłodszych lat była otoczona muzyką. Jej ojciec był muzykiem, choć nigdy nie zdobył dużej sławy, a matka pracowała w banku, starając się zapewnić rodzinie stabilność. Jej dzieciństwo nie zawsze jednak było łatwe. Rodzina zmagała się z problemami finansowymi, a Rihanna doświadczyła trudnych chwil w domu, w co w pewien sposób ukształtowało jej charakter i wczesną dojrzałość. Od małego wykazywała niezwykłą wrażliwość na rytm i melodię. Już w szkole śpiewała w konkursach, występowała na lokalnych festiwalach i w kościele. Jej talent i charyzma szybko przyciągały uwagę. Nauczyciele i rówieśnicy od razu zauważyli, że ma w sobie coś wyjątkowego. Była nie tylko zdolna, ale też pewna siebie i pełna energii, co później stało się jej znakiem rozpoznawczym. W wieku 15 lat Robyn spotkała Ivana Rogersa, amerykańskiego producenta, który przyleciał na Barbados w poszukiwaniu nowych talentów. Rihanna zaśpiewała dla niego kilka piosenek, a Rogers natychmiast dostrzegł w niej potencjał gwiazdy światowego formatu. To spotkanie zmieniło dosłownie wszystko. Rogers zaprosił ją do Stanów Zjednoczonych, gdzie nagrała swoje pierwsze demo. W 2004 roku podpisała kontrakt z wytwórnią Def Jam. W tym samym czasie spotkała Jay-Z, który pełnił funkcję współprezesa wytwórni. Jay-Z szybko zauważył, że Rihanna ma ogromny potencjał, a jej talent może konkurować z największymi gwiazdami świata. Rok później, w 2005 roku, ukazał się jej debiutancki singiel Pon de Replay.
Come, Mr. DJ, somebody replay.
Hey, Mr. DJ, won't you turn the music up?
Utwór błyskawicznie zdobył popularność w Stanach Zjednoczonych, na Barbadosie i w wielu innych krajach, w tym w Polsce. Rihanna miała wtedy zaledwie 17 lat i już stała się międzynarodową sensacją. To był moment, w którym świat po raz pierwszy zobaczył, że pojawiła się nowa gwiazda pop, która potrafi połączyć talent muzyczny z charyzmą sceniczną. Rihanna od początku starała się eksperymentować z różnymi gatunkami muzycznymi. Pierwsze albumy Music of the Sun, A Girl Like Me były wprowadzeniem do jej świata muzycznego. Nie były jeszcze pełnym przełomem, ale pokazały, że Rihanna nie jest gwiazdką jednego hitu, a jej talent i charyzma pozwalają na budowanie długofalowej kariery.
That you need, then baby, come and share my world. SOS, please, someone help me. I don't wanna do this anymore. Then we ride, it's still the thing that you got.
Już od początku kreowała swój charakterystyczny wizerunek, pewna siebie, odważna, z lekkim elementem buntu, który później stał się jej znakiem rozpoznawczym. Pod koniec tego okresu Rihanna była gotowa na prawdziwy przełom. Zaczęła zdobywać pierwsze nagrody, przyciągać uwagę międzynarodowej publiczności i przygotowywać się do momentu, który w pełni zdefiniuje jej karierę,
This is my very first music award.
Barbados, I love you. We got one.
czyli wejście w świat globalnego popu z albumem Good Girl Gone Bad. Po debiutanckich sukcesach Rihanna wkroczyła w świat muzyki na poważnie. W 2007 roku ukazał się wcześniej wspomniany przełomowy album Good Girl Gone Bad i to był moment, który zmienił wszystko. Singiel Umbrella z udziałem Jay-Z stał się globalnym hitem i przyniósł jej pierwsze Grammy. Nie był to tylko hit muzyczny, Umbrella zdefiniowała nowy wizerunek Rihanny. Odważnej, pewnej siebie, gotowej eksperymentować i łamać schematy popu. To właśnie z tego okresu pochodzą takie utwory jak Don't Stop the Music, Shut Up and Drive and Hate That I Love You, które pokazują jej wszechstronność i rosnącą siłę na scenie muzycznej.
You can stand under my umbrella. Ella, Ella. Please don't stop the, please don't stop the music. You got the key. Now shut up and drive. Hey, how much I love you.
W 2010 roku Rihanna wydała Loud, album, który przyniósł kolejne międzynarodowe hity, w tym Only Girl, S&M i What's My Name.
Like I'm the only girl in the world. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Hey boy, I really wanna see if you can go downtown with a girl like me.
To był moment, w którym jej styl ewoluował, połączyła popowe brzmienia z dancehall i elementami R&B. Każdy utwór był starannie dopracowany, a jej wizerunek stał się bardziej wyrazisty, kolorowy i odważny. Rok później, w 2011 roku, ukazał się Talk That Talk z przebojami takimi jak We Found Love, które nie tylko dominowały listy przebojów, ale również pokazywały, jak Rihanna potrafi łączyć taneczne rytmy z emocjonalną głębią.
In a hopeless place. Where have you been?
W tym czasie jej muzyka przestała być tylko rozrywką, stawała się też manifestem stylu i niezależności, a jej teledyski coraz częściej opowiadały własną historię artystyczną. W 2012 roku wydano Unapologetic, album, który pokazał dojrzałą, pewną siebie Rihannę i hity takie jak Diamonds czy Stay prezentowały zarówno mocne, energetyczne numery, jak i ballady pełne emocji.
We're beautiful like diamonds in the sky. I want you to stay.
Ten album był dowodem na to, że Rihanna nie boi się eksperymentować i rozwijać muzycznie, nawet jeśli oznacza to wyjście poza schematy komercyjnego popu. W 2016 roku ukazał się Anti, album bardziej eksperymentalny, introspekcyjny i artystycznie odważny. Utwory takie jak Work pokazały, że Rihanna potrafi łączyć dancehall, R&B i hip-hop w sposób unikalny i nowatorski.
Now you need to forward and give me all the work, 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 work.
Work, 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 work. You needed me.
W tym okresie jej muzyka przestała być jedynie komercyjnym produktem. Stała się manifestem osobistego stylu i kreatywności, a jej marka zaczęła łączyć się ściśle z jej przedsiębiorczością w świecie mody i kosmetyków. Wszystkie te lata od Good Girl Gone Bad do Anti to właśnie nie tylko muzyka, to też budowanie wizerunku globalnej gwiazdy. Rihanna koncertowała na całym świecie, eksperymentowała z modą sceniczną, tworzyła teledyski, które były małymi dziełami sztuki i stopniowo przekształcała się w ikonę popkultury. Już wtedy widać było, że każdy jej ruch jest przemyślany. Od współpracy z producentami przez wybór singli po wizerunek na scenie i w mediach. Te lata przygotowywały ją do momentu, który w późniejszych latach stanie się spektakularnym powrotem muzycznym, czyli halftime show w 2023 roku, gdzie jej muzyka i biznes połączyły się w sposób absolutnie mistrzowski. Jest to wydarzenie muzyczne, ale związane z jej markami, więc temat rozwiniemy za moment. Rihanna od początku swojej kariery wiedziała, że muzyka to tylko część jej potencjału. Od samego początku budowała też swoją markę i wizerunek. To, co zaczęło się od odważnych teledysków i wyrazistego stylu scenicznego, przerodziło się w prawdziwe imperium biznesowe. W 2017 roku Rihanna stworzyła Fenty Beauty, markę kosmetyków, która od samego początku zrewolucjonizowała branżę. Jej celem było coś, czego wcześniej brakowało – prawdziwa inkluzywność. Już przy premierze podkłady Fenty były dostępne aż 40 odcieniach, dzięki czemu każda osoba, niezależnie od koloru skóry, mogła znaleźć produkt idealnie dopasowany do siebie. To był moment przełomowy, branża kosmetyczna musiała nagle dostosować się do nowej rzeczywistości, a Rihanna pokazała, że można połączyć sens biznesowy z realnym wpływem społecznym. Fenty Beauty szybko rozszerzyło ofertę. Oprócz podkładów, różu, pomadek i innych kosmetyków, Rihanna wprowadziła linię produktów do włosów Fenty Hair. Produkty do pielęgnacji włosów, stylizacji, odżywiania, pielęgnacji włosów i ich stylizacji zostały zaprojektowane tak, aby działały na różne typy włosów, w tym kręcone i falowane, które często były pomijane przez inne marki. To kolejny dowód na to, że Rihanna nie tylko myśli o kosmetykach, ale też o kompleksowej inkluzywności, od makijażu przez pielęgnację skóry, aż po włosy. Rok później, bo w 2018 roku, Rihanna uruchomiła Savage x Fenty, markę bielizny, która na nowo zdefiniowała pojęcie seksowności i dostępności. Produkty były projektowane dla każdej sylwetki i każdego koloru skóry, a pokazy mody stały się medialnymi wydarzeniami na całym świecie, pełnymi energii, kolorów i inkluzywności. To nie była zwykła bielizna, to był manifest stylu, kreatywności i wartości, które Rihanna promuje w swoich markach od początku. Rihanna perfekcyjnie łączy też muzykę z biznesem. I tutaj wielki powrót. Doskonałym przykładem jest jej występ na halftime show w lutym 2023 roku podczas Super Bowl.
Shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Pay me what you want it. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough?
Wystąpiła w stylizacjach Fenty, używając produktów swojej marki, nie pobierając przy tym żadnych pieniędzy. Efekt? Produkty wyprzedały się w kilka sekund, a miliony fanów na całym świecie zobaczyły, jak skutecznie można połączyć muzykę i biznes w jednym spektakularnym ruchu. Rihanna stała się symbolem autentyczności i przedsiębiorczości. Jej biznesy nie są tylko dodatkiem do muzyki, są integralną częścią jej wizerunku i marki osobistej. To dzięki temu Fenty Beauty, Fenty Hair i Savage x Fenty stały się nie tylko dochodowymi przedsięwzięciami, ale też ikonami popkultury, które inspirują młodych przedsiębiorców i artystów na całym świecie. Nie można też zapominać o ewolucji jej strategii wizerunkowej. Rihanna konsekwentnie pokazuje siebie jako kobietę odważną, pewną siebie, kreatywną i niezależną. Każdy projekt, zarówno muzyczny, jak i biznesowy, jest przemyślany, a jej marka osobista rośnie razem z nią. Widać to w każdym detalu, od kampanii reklamowych przez pokazy mody po sposób, w jaki komunikuje się z fanami. I to jest właśnie przykład mistrzowskiego wręcz zarządzania wizerunkiem i biznesem jednocześnie. Rihanna przestała być tylko piosenkarką, stała się bizneswoman, ikoną stylu i kreatywną liderką.
Fenty Beauty, Fenty Hair, Savage x Fenty pokazały, że można stworzyć globalną markę, która zmienia zasady gry w branży, zachowując przy tym autentyczność i charakter artystki. A występ na halftime show <laughs> był tylko wisienką na torcie, dowodem, że jej muzyka i biznes idą zawsze w parze, a każdy jej ruch jest przemyślany, wywołuje szum medialny i przynosi spektakularny efekt. Choć Rihanna jest ikoną muzyki i biznesu, jej życie prywatne również przyciąga ogromną uwagę fanów i mediów. Od 2020 roku jest w związku z raperem Asap Rocky, a para bardzo świadomie łączy życie prywatne z publicznym wizerunkiem. Pokazują miłość, ale chronią szczegóły prywatne, zwłaszcza w kontekście dzieci. Rihanna jest już matką trójki dzieci, co pokazuje, że nawet w centrum światowego show biznesu potrafi tworzyć szczęśliwą rodzinę. Jej starszy syn Reza Alteston Myers urodził się 13 maja 2022 roku, a młodszy syn Riot Rose Myers przyszedł na świat 1 sierpnia 2023 roku. Najmłodsza córeczka Rocky Irish Myers urodziła się niedawno, bo 13 września 2025 roku. Ciekawostką jest to, że wszystkie dzieci mają imiona zaczynające się na literę R, co może być subtelnym nawiązaniem do imion rodziców Rihanna i Rakim, czyli Asap Rocky. Rihanna w ostatnich latach podkreśla równowagę pomiędzy życiem zawodowym a rodzinnym. Mimo licznych projektów muzycznych i biznesowych znajduje czas dla dzieci i partnera. Już w tym czasie nagrywa ścieżki do projektów filmowych, takich jak animacja Smurf.
You feel like a friend of mine. Feel like a friend of mine. Don't ever let anyone say not anyone hold me down.
Informacje pokazują, że Rihanna to nie tylko globalna gwiazda i przedsiębiorczyni, ale też kobieta, która potrafi łączyć sukces, kreatywność i życie rodzinne w autentyczny sposób. Jej życie prywatne, choć często w centrum uwagi, pozostaje starannie chronione i buduje obraz artystki świadomej swoich wartości. Podsumowując, Rihanna to artystka, która w ciągu swojej kariery zbudowała niezwykłe imperium. Od muzyki przez markę osobistą aż po globalne biznesy. Od jej debiutu z Pon de Replay przez przełomowy Good Girl Gone Bad aż po kolejne albumy. Każdy etap pokazuje jej talent, determinację i świadomość, jak budować swoją pozycję w świecie muzyki. I nie tylko. Jej projekty biznesowe, takie jak Fenty Beauty, Fenty Hair i Savage x Fenty, zmieniły branżę kosmetyczną i modową. Każdy produkt i premiera są przemyślane. Od inkluzywności po marketingowy geniusz, czego dowodem był jej występ podczas halftime show gdzie połączyła muzykę i biznes w sposób absolutnie mistrzowski. Fani jednak, w tym ja, wciąż z niecierpliwością czekają na powrót Rihanny, który będzie jednocześnie celebracją jej 20-lecia kariery muzycznej. I mamy ogromną nadzieję, że się doczekamy, bo sama Rihanna wielokrotnie podkreślała, że od kilku lat nie wychodzi ze studia i cały czas pracuje nad nowymi projektami. Chce nam dać wszystko, co najlepsze, dlatego możemy być pewni, że jej powrót będzie wyjątkowy, dopracowany w każdym detalu i pełen emocji, które tylko ona potrafi przekazać. Rihanna pokazuje, że prawdziwa gwiazda nie tylko tworzy muzykę, ona tworzy doświadczenie, łączy sztukę z biznesem i inspiruje kolejne pokolenia. Każdy jej projekt to przemyślany krok, który zmienia zasady gry w branży, a jej powrót muzyczny będzie niewątpliwie wydarzeniem, które zapisze się w historii popkultury. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Ja od siebie powiem, że Rihanna jest moją ulubioną wręcz artystką od dziecka. Jej plakaty wisiały w zaszczytnym miejscu w moim pokoju, a ona zawsze była obecna w czy to moich Walkmanach, wtedy jeszcze były Walkmany, czy to ogólnie w moim życiu pozwoliła mi się otworzyć trochę bardziej na muzykę i na akceptację siebie i zawsze była głęboko w moim dziecięcym serduszku, a później już dorosłym. Dlatego zasubskrybuj ten kanał, <laughs> bo dzięki temu, że subskrybujecie, mogę dodawać Wam materiały o Waszych ulubionych artystach. Możecie także zostawić polubienie, napisać właśnie, która płyta Riri albo nie wiem, może jakiś występ był Waszym ulubionym lub co w niej lubicie w ogóle najbardziej. A może chcecie mi zaproponować kogoś, o kim mam nagrać kolejny odcinek. Odwiedźcie też moje media społecznościowe, tam znajdziecie troszeczkę więcej, też moje prywaty, ale też dowiecie się czegoś więcej o odcinkach, szczególnie o tym, w jaki sposób i kiedy są publikowane. Jeśli nie widzieliście jeszcze moich poprzednich odcinków, serdecznie zapraszam do nadrobienia, a jeśli już je obejrzeliście, to oczywiście jak zawsze do zobaczenia w kolejnym odcinku już o 17:00 w każdą środę. Pa!